Cześć, tu Karol. Zapraszam Was na test BMW M3 w wersji Competition. AUTOMOTORE to sprawdzony sprzedawca używanych samochodów klasy premium z ponad 20-letnim doświadczeniem na rynku. Nasza dewiza to sprzedawanie aut, które sami byśmy chcieli kupić. Sprawdźcie nasze aktualne oferty na automotore.pl. Zastanowiliście się kiedyś, czy istnieje jeden samochód, który jeździ dobrze w korkach na co dzień. Można nim pojechać w trasę, można nim zapakować rodzinę, można nim pojechać na tor, można nim poszaleć na zakrętach, można nim jeździć zimą. Jeżeli tak i szukacie tego typu samochodu, to jest to właśnie to BMW. Bardzo uniwersalny samochód, który co najważniejsze, każdą z tych rzeczy robi dobrze. Bo zobaczcie, zacznijmy od wyglądu. Przepiękny szary lakier, te dodatki wszystkie, czyli ten pseudodyfuzor, który nic nie robi, ale ładnie wygląda, lusterko z linii M, karbonowy dach, który obniża środek ciężkości. Do tego felgi z wersji Competition z przodu 19, z tyłu 20, które idealnie pasują do tej wielkości. Mamy ten grill, który był kontrowersyjny na początku, ale mi on się opatrzył i uważam, że w tym zestawieniu z tą kolorystyką ten czarny grill pasuje bardzo dobrze. Agresywne wloty, lotka na przodzie, ale znowu nie jest za niski ten samochód. Nie macie poczucia, że każdy parking, do którego wjeżdżacie, to urwie wam przód. Przyciemniane tylne szyby, czarne ramki, z tyłu lotka, te wydechy, dyfuzor. To wszystko bardzo ładnie wygląda. Przepiękna konfiguracja i to konfiguracja, która bym powiedział, że jest stonowana jak na BMW M3, co nie znaczy, że ona nie jest widowiskowa, bo ten samochód zawsze jest widowiskowy, ale bywają takie konfiguracje BMW M3, które dla mnie już są na lekkim spektrum dresiarstwa. To absolutnie nie. Pokażę Wam od razu wnętrze, bo to wnętrze ma lekką kontrowersję. Jest całe pomarańczowe. Mi ono się bardzo podoba. Uważam, że do tej szarości ta pomarańcza świetnie pasuje, ale pewnie będą ludzie, którzy powiedzą, że kurczę, nie, takie wnętrze to nie. Te fotele, jak pierwszy raz jeździłem M4, to nie umiałem znaleźć w nich komfortowego miejsca. Ten środek, który jest taki lekko wypukły, cały czas uciskał mi lędźwie. Teraz zrozumiałem, że ten fotel trzeba dać trochę wyżej, zrobić trochę bardziej kołyskę i jest super wygodny i naprawdę dobrze się w nim jeździ. I całe to wnętrze jest naprawdę ładne. Takie w klimacie jeszcze trochę tych starszych BMW, bo tu nie ma takiej wielkiej tabletozy. Mamy tutaj karbonowe dodatki, mamy przepiękną kierownicę, ale to, co jest najważniejsze, to w tych nowych samochodach, na przykład w Mercedesie, kurczę, to wszystko trzeszczy. Nie wiem, jak oni to składają, ale coś tam jest nie tak, a tu wszystko jest Jakby to ktoś złożył 3 razy i sprawdzał za każdym razem, czy rzeczywiście jest dobrze złożone. Przez to wrażenie jest bardzo premium i wrażenie jest solidności. Co jest też ważne, szczególnie w kontekście tego, że tu jest dość twarde zawieszenie. I jakby to wszystko trzeszczało na dziurach, no to wtedy byście mieli poczucie, że to się zaraz rozleci. Tutaj jest poczucie, że to wszystko jest złożone na maksa solidnie. Z tyłu, wiecie, za mną oczywiście nie ma za dużo miejsca, to nie jest limuzyna, ale pewnie jak się trochę przesunę, to ktoś się zmieści. No ale znowu mam bardzo funkcjonalny kanapę, do której są drzwi, jest duże wejście. Można tutaj wozić dzieci, można tutaj wozić psa, można tutaj zawieźć kogoś, jeżeli jeździmy większą grupą. I to wszystko da się zrobić. Bagażnik. Kolejna rzecz, która uważam jest bardzo funkcjonalna. On ma prawie 500 litrów, ma składane tylne fotele, więc można powiększyć tą przestrzeń. No, rodzinny sedan. I oczywiście jest to wymierający gatunek dzisiaj, bo prawie wszyscy kupują suwy i tam jest jeszcze więcej praktyczności, jest jak kombi, ale to nie jest kombi, ale one tak nie wyglądają i one też tak nie jeżdżą, bo kurczę, jak jeździ ten samochód. O, aż Wam pokażę silnik, co rzadko robię, ale ten silnik to jest naprawdę, naprawdę dzieło sztuki. 3 litry, 6 cylindrów w rzędzie. BMW mówi, że ono ma 510 koni. Jak pooglądałem sobie na YouTubie różnego rodzaju recenzje, gdzie testują je na hamowni, to lekko wychodzi 540-545 koni i do tego 700 Nm, co jak na tą skrzynię biegów, na ten cudowny układ napędowy na 4 koła, który preferuje tył, daje naprawdę ekstremalne doznania. On ma 3,5 do setki i poczucie jest takie, że ta moc się nie kończy, jest od razu dostępna, jest dostępna od dołu, są dwie turbiny, one to napędzają, ale on się kręci wysoko. No dzieło sztuki. Też czytałem, że ten silnik jest dobry, jeśli chodzi o niezawodność, sprawdzona konstrukcja. Nie ma tutaj wersji mild hybrid, czyli tych wszystkich systemów, które jeżeli cokolwiek się tam zepsuje, to później ciężko naprawiać. Tutaj mamy starą, dobrą motoryzację, która jeszcze została. W zasadzie wymierający gatunek, no bo wiecie, duży silnik, mocny silnik, rozpórki, sportowe auto, jeszcze sedan. No, połowa rynku dzisiaj sprzedaży to są suwy. Ja nie jestem aż takim wielkim suwiarzem, szczególnie jak zacząłem jeździć tym BMW. Kurczę. No zobaczcie. <laughs> Jest sportowy, jest zadziorny. A z drugiej strony jest funkcjonalny, nie jest aż tak krzykliwy. No wszystko się tu zgadza. Możecie nie być fanem stylizacji BMW. Możecie nie być fanem marki BMW. Ale wtedy gwarantuję Wam, że jak wsiądziecie i się nim przejedziecie, to zaczniecie być fanem tego, jak jeździ.
I zaraz Wam to zresztą pokażę i opowiem trochę więcej. Widzimy się ze środka. Pojeździłem tym BMW tydzień i starałem się jeździć nim w takich absolutnie normalnych warunkach, tak jak codziennie poruszam się po mieście. Nie tylko wziąć go wieczorem na jakieś zakręty pod miasto i wiecie, pałować, po prostu czuć, jak ta moc się <laughs> przenosi, jak ten silnik pozwala, tylko to taka codzienna jazda, która potrafi być monotonna, potrafi być w korku, potrafi być po takiej drodze, która jest całkiem dziurawa. I jaka jest konkluzja? Bardzo dobrze się z nim żyje na co dzień. Oczywiście to zawieszenie, mimo że w komfortowym ustawieniu, jest dość twarde. Łatwiej to też zaakceptować kierowcy, bo widzicie te dziury, macie poczucie kontroli. Pasażer w postaci mojej narzeczonej, no ona nie jest taka zachwycona. O wiele bardziej mówi, że woli pneumatyczne zawieszenie w Mercedesie, ale dlaczego w ogóle chcielibyście mieć samochód, który gdzieś poświęca jakąś część komfortu i nie wybiera wszystkich dziur idealnie? No bo to, co to daje, to macie bardzo, bardzo sprawny układ kierowniczy połączony z bardzo kompetentnym zawieszeniem. Ten samochód się nie buja, on w zakrętach naprawdę dobrze utrzymuje trajektorię i wtedy zaczynacie to wszystko czuć, że zostało to złożone jako całość, która ma świetny silnik, bardzo dobrą skrzynię biegów, bardzo spójnie zaprojektowaną karoserię z zawieszeniem, bo to wszystko jest takie sztywne. Tak jak mówiłem Wam, że bardzo dobrze jest złożone wnętrze, to całość jest też bardzo sztywna. To są te rozpórki, ten karbonowy dach, to sprawia, że tutaj macie poczucie, że nic nie lata i to zawieszenie bardzo dobrze do tego pasuje, bo ono jest bardzo sprężyste. I bardzo dobrze wybiera mimo wszystko te dziury. Jak jedziecie szybko, to nie macie poczucia, że ten samochód Wam skacze, że tracicie z niego trakcję, że coś zaraz będzie nie tak. Nie, tutaj cały czas to Wy kontrolujecie sytuację. Ten układ kierowniczy jest bardzo szybki. Można powiedzieć, że jego doświadczenie jest troszeczkę cyfrowe, no bo taka jest prawda. To nie jest taki turbomechaniczny układ, albo nie zapewnia przynajmniej tego wrażenia mechaniczności, jak jest w 911, ale dalej jest bardzo dobrze. To co ważne, on nie męczy w takiej codziennej jeździe, zarówno układ, jak i sam silnik. Wiecie, jeżeli tylko ustawicie wszystko na komfort, ustawicie silnik na efficient, to macie naprawdę BMW 3 z zadziorem. Ale to nie jest klimat Audi, które miałem na przykład RS3, że jak włączyłem te wszystkie systemy, to w zasadzie gdyby nie to, że tam ktoś zrobił wydech i on mi cały czas buczał, co mnie denerwowało, to była sytuacja, w której ten samochód był jak normalne Audi 3. Tutaj jednak cały czas jest poczucie, że jesteście w M. I tutaj pytanie, czy chcielibyście takie poczucie, czy nie, no bo pewnie są samochody, które to lepiej ukrywają. On tego nie ukrywa. No tutaj cały czas będziecie w BMW M i on cały czas będzie Was zachęcał do tego, żeby trochę więcej przyspieszyć, trochę ostrzej wejść w ten zakręt, trochę więcej mieć zabawy z tej jazdy.
Co bywa czasami kosztem pasażera, ale no, ta zabawa jest naprawdę dobra. Jeżeli chcecie angażujące auto, które będzie takim samochodem codziennym i będziecie w stanie dojechać nim do pracy, a jak z pracy wracając się okaże, że nagle jest jakaś kręta droga i gdzieś pojechaliście i możecie sobie przełożyć, no to on będzie bardzo kompetentny, no to to jest ten samochód. Bo znowu, mówiłem, że on robi wszystko dobrze, ale żadnej rzeczy bym powiedział, że nie robi tak 10 na 10. Znajdziecie bardziej ostre auta, bardziej komfortowe, większe. To wszystko możecie znaleźć pojedynczo, ale pojawia się wtedy kwestia, którą ja sobie zadawałem parę razy to pytanie. No bo z jednej strony mogę mieć jakiś w miarę ostry sportowy samochód, którym będę jeździł w weekendy albo na specjalne okazje, tylko że te okazje później często nie nadchodzą. Bo jedziecie gdzieś na wakacje, nie wiem, byłem raz pod Wałbrzychem, tam są przepiękne drogi, no ale byłem tam suwem, no bo się spakowaliśmy po prostu całym naszym bagażem, z psami pojechaliśmy suwem, ja jestem na tych drogach, no i nie mam poczucia, że mogę sobie po nich sportowo pojeździć. Znowu te takie przejażdżki stricte weekendowe, one też nie zawsze wychodzą. No jeżeli będziecie mieli auto, które będzie dwuosobowe, no i musicie pojechać z rodziną, no to też to wam nie wyjdzie. I później to mam wrażenie sprowadza się do tego, że macie sportowe auto, które w miarę cały czas stoi, a jeździcie tym, które nie jest sportowe, ale jest praktyczne i praktycznie zawsze jakbyście chcieli, to nie macie tej mocy, nie macie tych doświadczeń. A tutaj macie samochód uniwersalny. I ta jego uniwersalność też będzie jakimś kompromisem, ale ten kompromis dla mnie jest warty poświęcenia przez to, jak fajnie nim się jeździ. Jeździ się nim fajnie wolno, bardzo dobrze się nim jeździ na trasie, bo naprawdę przyspiesza, naprawdę jest dynamiczny i cudownie się nim jeździ w momencie, w którym będziecie mieli jakąś krętą drogę, pojedziecie sobie w weekend nad zalew do Nadarzyna i będziecie tam mogli sobie pokręcić po lesie. Czekajcie, bo tutaj muszę zmienić pas. I będziecie mogli pokręcić sobie po tych górskich drogach i wtedy to, jak to zawieszenie działa, jak ten silnik się kręci, jak on nabiera prędkości, jak macie ten układ kierowniczy, który jest połączony z napędem na 4 koła, to ten tył potrafi lekko zarzucać. Możecie to sobie też zdefiniować, on potrafi zarzucać dużo bardziej, jak włączycie ESP albo w ogóle odetniecie sam przód i tylko tył będzie napędzany. Ale w tej takiej standardowej wersji, jak tylko sobie przełączycie na sport, to on już zaczyna lekko zarzucać tyłem, ale to jest taki bardzo kontrolowalne i ten przód go wyciąga. No genialnie jest to zestawione, naprawdę jest genialnie to zestawione. Rozumiem teraz, o co chodzi w samochodach M i dlaczego one mają tyle fanów, ale też jak nagle spadł deszcz, bo ostatnio mieliśmy deszczowe dni, pozdrawiam wszystkich, którzy teraz są z rodziną nad Bałtykiem, współczujemy, to On oczywiście zaczyna być dość ostry i potrafi czasem zarzucić trochę w niekontrolowany sposób, jak będziecie ten gaz deptać bez sensu, ale dzięki temu, że to jest napęd na 4 koła, no to wyjdziecie z tej opresji. Wcześniejsze wersje były tylnie napędowe, dla mnie to było trochę zbyt hardkorowe, jeszcze z hardkorową skrzynią biegów. Oczywiście dla purystów lepiej, ale jeżeli nie czujecie się mistrzami kierownicy tylnego napędu i nie chcielibyście zaczynać od tego, że macie 500 koni na tył, no to tutaj każdy jest w stanie jeździć tym samochodem. Możecie go dać też waszemu partnerowi albo partnerce i oni, jeżeli nie będą go deptać i jeździć w trybie efficient, to też nawet nie zauważą nic więcej poza tym, że jest trochę twardy. Więc te dualne oblicze jest i ono jest dobre. Naprawdę jest dobre, bo pozwala na to, żeby właśnie mieć uniwersalny samochód, którym możecie pojechać na wakacje, pojechać sobie do Zakopanego na weekend, weźmiecie pełen bagaż, rozumiecie jakby koncept i tam jeżdżąc po górskich drogach będziecie mieć fun i frajdę z każdej takiej przejażdżki. Chyba o to w nim chodzi, no bo oczywiście można kupić tańszy samochód, który będzie takim codziennym wozidełkiem i kupić, nie wiem, bardziej używany, starszy, który będzie bardziej hardkorowy, ale mam wrażenie, że ten setup na co dzień nie do końca działa. Rozgadałem się trochę, <laughs> niekoniecznie o samym samochodzie, ale to wszystko jakby do niego nawiązuje, do mojego myślenia o nim, że to naprawdę jest uniwersalny samochód, który sprawia, że zawsze wtedy, kiedy chcesz pojechać dynamicznie, chcesz pojechać szybciej, to masz go przy sobie. I to jest jego największy plus. Teraz to jedziemy jeszcze do próby szybkościowej. Pokażę Wam trochę przyspieszeń, pokażę Wam 0-100, bo tutaj jest to pokazywać. Także widzimy się za sekundkę. Zobaczcie, jedziemy w trybie Efficient, Comfort, to co jest super. Naciskamy guzik M2, tutaj mam wszystko na sport i nagle się włączamy. O! I to jest brutalne. <laughs> Ale tak kontrolowalne. To wszystko właśnie daje Wam poczucie, że to Wy macie kontrolę nad tym, co się dzieje. Ten silnik brzmi tak mięsiście. To nie jest V8, on nie będzie nigdy tak pięknie brzmiał jak V8, ale daje też dużo frajdy. Kręci się, zaczyna być twardo, zaczyna być ostro. Hamulec możecie ustawić nawet, że będzie bardziej sportowy i zobaczcie, co się dzieje. I po prostu o! Czujecie, jak was wbija w fotel. I to wbija was przy stówie. Ale z drugiej strony nie tracicie trakcji. I to jest też super. Tego nie było w tylnie napędowym, albo nie było pewnie z moimi umiejętnościami. Tam naprawdę późno można było tracić trakcję, dając mu za mocno w gaz. Tutaj jest to kontrolowalne dzięki temu napędowi na 4 koła i dzięki temu też myślę, ten samochód daje radę jeździć zimą. Bez stresu.
Tak można bez końca, <laughs> cały dzień. I on też da radę cały dzień to robić. Ale maszyna. Naprawdę, naprawdę fajnie, że jeszcze istnieją takie samochody, że komuś się chce je robić, że są ludzie, którzy je kupują, więc jest jakiś sens też ekonomiczny, żeby one dalej istniały, bo ich za chwilę nie będzie, więc trzeba się cieszyć. Cudownie. <laughs> Jeszcze raz. <laughs>